Jeżeli oni mówią, że y, czynią to w imię naszego dobra, bo oni chcą, żeby nam było lepiej, to zawsze musimy się zastanowić nad sensem i treścią słów, które do nas docierają. Siadam czasami przed telewizorem, z rzadka, bo z rzadka, nie, no, tam z raz na tydzień się zdarzy. Na ogół jakieś tam National Geographic obejrzę, żeby się nie denerwować, ale czasami naszych mędrców, no to mi apetyt odbiera, jak, jak słucham, co oni tam wygadują. Ale ich przekaz jest taki, że oni się starają, żeby nam było lepiej. A ja się pytam, a ty, kanalio zza telewizora, co ty uważasz za słowo nam? Nam to znaczy komu? Komu? Co w twoim znaczeniu jest nam? Ja oczywiście mogę rzucić kapciem w telewizor i straty poniosę ja, bo prawda, sobie mogę monitor uszkodzić, a on facjatę nie dostanie, bo jest ukryty za tym monitorem. Natomiast wiem z doświadczenia, bo jak każde drzewo poznajemy po owocach, tak i to nasze cierniste i trujące poznajemy po owocach. Obserwujemy, do czego to prowadzi, jakie to skutki przynosi i widzimy, co oznacza w ich definicji pojęcie nam. Otóż oni patrzą na nas mniej więcej tak, jak chłop patrzy na swoją krowę. I jeżeli mówi, żeby, żeby nam było lepiej, to z punktu widzenia y, reguł ekonomii, bo lepiej to jest standard raczej materialny, tak na to patrzą, to z punktu widzenia reguł ekonomii lepiej to znaczy, yy, żeby więcej dostać za mleko, które się z krowy udoi, a mniej wydać na karmę dla tej krowy. Najlepsza krowa to byłaby taka, yy, która by jadła tam korę i trociny, najlepiej, albo nic, a żeby się dało dobrze udoić. I teraz efektywność gospodarczą, którą oni przedstawiają, jako, prezentując się jako osoby odpowiedzialne za naród i państwo, efektywność gospodarczą rozumieją w bardzo prosty sposób. Oni się zastanawiają, co my z tego mamy. To nie znaczy, że my, tylko oni. Co oni mają z tego, że my pracujemy? Oni by chcieli, żeby te nasze osiem godzin, na które pójdziemy, dało im jak największy dochód. To jest właśnie małość polskich elit, które swoją wielkość mierzą, jak wysoko są w stanie postawić się nad nami. I im się wydaje, że są wielkimi ludźmi. Dlatego, że my pracujemy i my mamy dwadzieścia procent tego, cośmy zarobili, a osiemdziesiąt procent tego, co zarobili, oni mają w swojej dyspozycji. I oni są tak wielcy, że oni mogą z nami zrobić, co tylko zechcą. Mogą zrobić.
My się pytamy, czy się godzi. Otóż różnica między nimi a nami jest taka, że z całego sposobu rozumowania o sprawach publicznych, politycznych, gospodarczych, o, o wszystkich zjawiskach makroskali, oni usuwają kryteria moralne. Oni budują systemy, doktryny, budują całą naukę ekonomii, również prawa, również ekonomii, budują na wielu różnych aksjomatach, na wielu różnych filarach, na których budują całą taką, yy, całą, całą dziedzinę nauki budują, ale z tych aksjomatów, z tych filarów usuwają jeden z najistotniejszych filarów. Aksjomat moralny. Otóż nie ma u nich pytania, czy godzi się. Zarówno w konstrukcji przepisów prawa, jak w konstrukcji struktur władzy państwowej, która ma charakter władzy totalnej, jest to władza, spod której nie możemy wyjść. Oni biorą pod uwagę wszystkie czynniki, za wyjątkiem czynnika moralnego. Oni patrzą pragmatycznie i specjalnie nie ukrywają nawet tego, że są pragmatykami. Oni chcą po prostu, żeby gospodarka była efektywna. Oczywiście rolnik też chce mieć krowę, która da nie trzynaście, tylko trzydzieści litrów mleka. Ale dla nich. Oni są bardzo odpowiedzialni i bardzo troskliwi. I troszczą się o nas strasznie. Oni się o nas tak troszczą, jak nie przymierzając bartnik o swoje pszczoły. Bo jak mu zdechną, to skąd on miód weźmie? I oni o nas również się troszczą po to tylko, żeby oni mieli tego miodu jak najwięcej. A nam wystarczy cukier trzeciego gatunku i już nam oni zdechnąć nie pozwolą, przynajmniej dopóty, dopóki na nich pracujemy. A kiedy już pracować przestajemy, to wtedy eutanazja, bo jest to znacznie tańsze niż leczenie. Bo znów nasze zdrowie nie należy do nas, tylko znów należy do nich. I oni znowu, usuwając kryteria moralne z ocen swoich zachowań i reguł, jakie, jakie wprowadzają w Polsce, kierują się czystą pragmatyką. Po co leczyć, skoro to jest drogie? Taniej zakopać. No niech się człowiek nie, nie męczy, tak nagle wykazują wielkie miłosierdzie, na taniej zakopać. Yy, co no, nawet niekiedy dość otwarcie mówią. Natomiast ja wcale nie twierdzę, że gdybym...
To się widzi, nie tylko, że mówią, to już się widzi dosłownie, tak.
Już się widzi. Natomiast ja wcale nie twierdzę, że będąc chory nie chciałbym umrzeć.
Wykonają.
Ale to ja chciałbym o tym zadecydować. I ja sobie nie życzę, żeby jakiś minister zdrowia dysponował czyimkolwiek zdrowiem poza swoim własnym. Natomiast moje chciałbym, żeby należało do mnie. I każdego z Państwa zdrowie, każdego z Państwa majątek, żeby do niego należał. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że są ludzie, Którzy bezpieczeństwo cenią sobie znacznie wyżej niż standard, niż wolność. Którzy się boją wypłynąć na jezioro, bo jak skurcz złapie, to się utopi. A są tacy, którzy idą na Mount Everest, bo tam nie ma barierek, bo tam nie ma łańcuchów, bo tam jest albo wejdę, albo spadnę. I smak życia to jest smak wolności. To jest to zmaganie się z przeciwnościami losu i to osiąganie celów prawie nieosiągalnych. A nie taka bydlęca wegetacja przy żłobie, gdzie no niech nas doją, to przynajmniej będą musieli nas karmić, prawda? I tak sobie możemy stać. W zamian oferują nam tak zwaną demokrację. Mówią, że my jesteśmy wolni, bo my możemy sobie wrzucić kartki do pudła i nasz los rzekomo zależy od tych kartek. No znów jesteśmy w środowisku, w którym iluzoryczność demokracji jest na tyle jasna, że szkoda tracić czas na mówienie. No ale jak koledzy kręcą, a może za, trafi materiał do ludzi nieobeznanych, a, a, a szczególnie tych zauroczonych demokracją, to czasami warto słów kilka powiedzieć. Jeżeli wchodzą goście do restauracji, rozsiądzie się przy stoliku sto osób, wychodzi kelner i mówi: mamy krupnik, pomidorową, żurek, kapuśniak i żeberka. Kto chce pomidorową? dziewiętnaście osób. Kto chce krupnik? dwadzieścia. Następne dwadzieścia. Następne dwadzieścia. Ostatni, kto chce tam dwadzieścia jeden. Wygrali. Dzisiaj będziemy jedli wszyscy żurek. A dlaczego? Mówi, no tak wybraliście. Większość tak postanowiła. Przecież gdyby wyszedł szef tej knajpy i powiedział, dzisiaj będzie pomidorowa, to by dziewiętnastu było zadowolonych. A jak zagłosowaliście, to jest dwudziestu jeden zadowolonych. O dwa więcej. A ja mówię, a dlaczego nie stu? Otóż, proszę Państwa, alternatywą dla dyktatury większości wcale nie jest dyktatura jednego. Alternatywą dla dyktatury jest brak dyktatury. A alternatywą dla tego, dla takiego stanu rzeczy, w którym ktoś, czy to jest jeden, dwóch, czy pięciu, czy sto tysięcy, dyktuje mi, co ja mam robić, alternatywą jest to, że nikt mi niczego nie dyktuje. I jak ja chcę dzisiaj denaturat lub inne tanie wino, to sobie wypiję. Co to kogo obchodzi? A jeżeli ja będę dzisiaj miał inną ochotę, to też się nie muszę przed nikim tłumaczyć. Otóż te alternatywy, które telewizornia nam przedstawia, są absolutnie fałszywe. Starają się nam wymówić, że jeżeli wrzucimy kartki do pudła, to osiągniemy stan, który jest optymalny dla największej ilości ludzi. Otóż dla największej ilości ludzi optymalnym stanem jest taki, że wszyscy przestajemy się interesować cudzymi sprawami.